W meczu ze Stomilem ta seria zostanie wreszcie przerwana. W drużynie gości zadebiutował pozyskany z Żalgirisu Wilno Tomas Rameris, Litwin, który w spotkaniu z Odrą zaprezentował się naprawdę korzystnie. To dwudziesta druga minuta meczu, strzelał Jacek Hańko, gracz zespołu gości, i dobrze interweniował Marek Bęben, który znów występuje w bramce Odry Wodzisław. W odpowiedzi akcja piłkarzy wodzisławskich, uderzał Rafał Policht. A to dwudziesta siódma minuta meczu i przepiękna bramka zdobyta przez Marcina Szulika. Z ponad trzydziestu pięciu metrów uderza gracz drużyny olsztyńskiej i przybysze prowadzą jeden do zera. Stomil po pierwszych trzech meczach bez punktu w naszej ekstraklasie, później w kolejnych trzech spotkaniach zdobył ich aż siedem, a więc wyraźna zmiana stylu gry olsztynian. To bardzo dobra okazja piłkarzy gospodarzy. Sławomir Paluch w trzydziestej szóstej minucie po jego główce piłka nad poprzeczką bramki Jarosława Baki, który w trakcie tego meczu doznał urazu, ale wytrwał do końca na placu gry. To już druga część spotkania, pięćdziesiąta dziewiąta minuta właśnie. Jarosław Bako interweniuje przy akcji Rafała Polichta. I moment, kiedy właśnie kontuzji doznaje bramkarz zespołu Stomilu. A to sześćdziesiąta trzecia minuta meczu. Bartosz Jurkowski fauluje Sławomira Palucha w obrębie pola karnego. W tej sytuacji oczywiście arbiter tego meczu, pan Grzegorz Gilewski, dyktuje rzut karny dla piłkarzy Odry. Piłkę ustawia sobie Ryszard Staniek. Świetna interwencja Jarosława Baki. A więc rzeczywiście w dalszym ciągu bardzo niefortunnie grający zespół Odry Wodzisław. siedemdziesiąta piąta minuta spotkania. Coraz bardziej desperackie ataki gospodarzy. Skorupa do Palucha, a ten obok słupka bramki olsztyńskiej. Albin Mikulski dokonywał zmian w swojej drużynie. To osiemdziesiąta druga minuta meczu. Piłka na pole karne. Mariusz Nosal wreszcie znajduje sposób na trafienie piłką do siatki. Akcję rozpoczął Mirosław Szwarga. Zagrał do Piotra Jegora, a ten podawał do Mariusza Nosala. Jeszcze jeden, jeszcze jeden na trybunach stadionu w Wodzisławiu i rzeczywiście Odra w końcówce mocno przycisnęła piłkarzy olsztyńskich. Oto kolejny atak miejscowej drużyny. Jeszcze raz Mariusz Nosal, ale tym razem bez problemów wyłapał tę piłkę Jarosław Bako. osiemdziesiąta dziewiąta minuta spotkania. Staniek, kiks Biedrzyckiego omal nie kończy się bramką samobójczą.
I dziewięćdziesiąta minuta, Piotr Jek, mocne uderzenie, jeszcze raz Jarosław Bako w głównej roli. Mimo ogromnych starań Odra remisuje ze Stomilem Olsztyn jeden do jednego.
Graliśmy troszeczkę defensywnie, liczyliśmy na y, kontry, które wychodziły. No szkoda, że zabrakło nam siedem minut do pełnego sukcesu.